Witam moi kochani w Wielką Sobotę. Idę właśnie do gołębi, tak posiedzieć sobie, pogadać. Mówię, nagram wam coś, dawno nie było filmu. No, a na wstępie chciałbym życzyć wszystkim wesołych świąt wielkanocnych i mokrego dyngusa. Co tu? U gołąbków najważniejsze, czyli wszystko dobrze, lęgi są, młodych trochę już jest. Tu pokażę. Wiedeńskich. Wiedeńskich już trochę mam też. O. Takie kluseczki fajne już mamy. O. Dwie. A obrączkowane. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Takich większych też trochę jest. O. Tu już jest fajny taki taki odsadeczek. O. Nie widać dużo, bo tu ciemno. Ale o, taki. I co najlepsze, po dwóch czarnych, tych moich starych wiedeńskich, wyszło takie coś. Jak to jest możliwe? O. Biały taki. Taki simel będzie. Murzynów też nie sprzątam, bo jak są lęgi, to się nie sprząta. Trochę jajeczek jest. Ciepłe chociaż? Ciepłe. Jajeczek, które jest, tu gniazdo jakieś. Tu były jajka, zniszczą sami, sami. Nie wiem, czy ją jaszczem wziął. Tu jajka motyli warszawskich są podłożone. Tam do góry jakieś kombinacje się dzieją. Jajka tam gniazda jakieś robią. Tu jajeczka. Tu siedzi samczyk, o. Bardzo dobry samiec. Same siwe zostawiłem, bo tam tych czarnych nie było dużo. I tam dwa, cztery, sześć sztuk wziął kolega. Tutaj z niedaleka. W sumie się zostało tych czarnych niewiele. O, tu kupiłem w Skierniewicach takiego fajnego siwego. Czekajcie, o, zobaczcie jaki. Piór mu nawyrastało, nawyrywał go. Powyrywał go ten gościu. Czarnych zostały się dwie sztuki. Młodego Budapeszta, dwa były, jeden niestety padł. Taki fajny Budapeszcik. O, jaśniaczków jest para. Już tam widać coś. Jasnych jest para. Był żałobnik gdzieś, ale nie wiem, gdzie ten żałobnik się podział. Chyba go już coś zjadło. Tu wam pokażę też nowe nabytki. Tu dzisiaj posprzątałem se.
Takie dwa wiedeńskie mam. Może tu by się zaprezentowały lepiej. O, i motylki tu są. No gdzie lecisz? To przeploty, ale to od kolegi wziąłem. O. Takie gołębiaczki. Tu jest samczyk, pokażę go. Proszę zobaczyć, jaki główeczka, wszystko. Jak się, jak nogi stawia w ogóle. O. I motylków jest parka. To są takie, takie lichsze motylki, ale za sześćdziesiąt złotych to. O, ale dzióbeczek jest, króciutki. O, papuszka jest. Samiczka trochę taka na dłuższym dzióbku, ale najważniejsze, że jest para. Karmidełko mają. U śląskich też trochę już młodych jest od... O, nawet na ziemi są. Odłożone jest. Przerzuciłem się teraz podczas lęgów na karmę dla drobne ziarenka z M D M-u. I B, B K daję. Nie mam tu teraz, bo ten B K z firmy, z firmy Florczyk daje B K. No i tak. Co jeszcze tu mogę ciekawego powiedzieć? Tych wiedeńskich zostawiłem trzy pary. Może wejdę tu. Pokażę wam. O. Murzynków na siwych, o tych szpancrów tak zwanych na siwych ogonach jest para i jeden czarny, bo jeden czarny mi padł. No. Takie buty. No. Wszystkich gołębi nie wiem, czy tu jest czterdzieści sztuk nawet. Powiem szczerze. Miałem teraz fajny locik do kupienia. Na Olixie chłop wystawił. Chciał czterysta złotych za czterdzieści sztuk poddychu, za siwe, wszystko siwe murzyny, ale sam zadzwoniłem, to sam powiedział, że to jest wszystko takie, tu ma pióro, tu ma pióro w ogonie i nie brałem tego. O, jaka ładna samiczka. Z tego, z Skierniewic. Tu nie ma praktycznie gołębi żadnych z Częstochowy, wszystko jest, są gołębie z Skierniewic i łapane. Tu, nie, łapanych to tu nawet chyba nie ma jednej sztuki. Właśnie nie wiem, bo to wam powiem ciężko. Ciężko jest, jak złapie się murzyna, poznać, czy to, nie, czy to twój, nie twój. Dzisiaj będę im ładował, znaczy ładował. Zakładał będę im skówki swoje, bo kupiłem sobie pięćdziesiąt skówek. Muszę im pozakładać skówki. O, jaki samczyk fajny.
O, piesek stoi. On by sobie coś chrupnął tutaj z gołąbków. Teraz mamy nawet piękną pogodę. dwadzieścia jest chyba dwa stopnie. Pokażę wam, co jeszcze złapałem. Takich rarytasów, co się za często nie łapie. O. Patrzcie, jakiego bojo-, bojownika żem złapał. <laughs> Królewską rozelę. U, tu u moich nic się na razie nie dzieje. Tam coś chyba jest. Wchodzą do budki, może jakieś jajka będą niosły. O, do tej budki tam nic nie widać. Tu samiczka. Tu samiczka, tam samczyk. Tu mam teraz fajną klatkę, zrobiłem nową. I mam te o, pierunki diamentowe i zeberki. Dziewięć zeberek, dwa diamentowe. I tak. Co no, siądziemy, trochę wam poopowiadam. Jak ktoś jest chętny, to proszę pisać komentarze. Ja tam lubię se poczytać jakieś komentarze o gołąbkach. No. Tak się prezentują gołębaczki. Tam czarne. Tu murzynków. Jakby ktoś miał do sprzedania jakieś siwe murzynki czy coś, to proszę pisać, ja jestem chętny na zakup takich gołąbeczków. Nie gonię teraz wcale gołębi. Rano tylko trochę ruszę, żeby się tak przeleciały. I tu rozebrałem te ogrodzenia. No, no, kawka, ciasteczka. Sobota jest, można pić teraz. Po świętach prawdopodobnie wybiorę się na Skierniewice. Jak ktoś się wybiera, a ma siwe murzyny, to proszę pisać, że tak powiem. No co będę dłużej mówił, taki krótki film mówię, nagram. No i jeszcze raz życzę wszystkim szczęśliwych, wesołych świąt i mokrego dyngusa i, i zachęcam do subskrypcji. Do widzenia.